I jest nasz środek transportu. Filip, ty do następnego.
Moja grupa tam idzie.
Jest ekipa. Teraz ta strona ma. Anton, ekipa! I wysypuje się ekipa. Ekipa z Opola się wysypuje.
Są żywioły, jest impreza. Już się ustawiamy, grupa pani...
Panie kierowniku, bo żywioły chciały na lody iść.
Na lody. No myślę, że, że jest to słuszna petycja na, na wieczorem na...
Chcecie iść na lody? Uwaga, moi drodzy, czy idziemy na lody? No to właśnie zapadła decyzja.
Oczywiście.
Właśnie decyzja zapadła, że idziemy na lody.